Baku! Mam tu taką gazetę.
A.
I w tej gazecie jest quiz.
Quiz? To super!
I można wygrać telewizor.
O, to super, bo by mi się przydał. Bo ostatnio jak mi zwaliłeś z ósmego piętra telewizor, to został płaski kineskop.
No.
I teraz mam dwa lusterka w domu, a jedno zbite.
No. No i słuchaj, pytanie jest takie.
A?
Policja mierzy im prędkość.
To jest po prostu, to jest po prostu, to jest. Nie wiem.
No to ja mam taką małą podpowiedź.
A?
Na wieży kontrolnej robi pip, pip, pip.
I ty? Dobra, nie wiem, no.
No to może coś tak z życia codziennego.
No.
Stoi przy drodze.
Prostytutka.
Stoi przy drodze i straszy.
Stara prostytutka. Ty, ale co te hasła?
Stoi przy drodze, straszy i robi zdjęcia.
To stara prostytutka z aparatem. Ale co te hasła takie długie są?
Hasło jest krótkie, stoi przy drodze, straszy, robi zdjęcia na literę R.
Rumunka.
Czekaj, bo mi telefon dzwoni.
Trzeba było tak od razu.
Czekaj, telefon mi dzwoni. Halo? Halo?
Halo? Halo, kto mówi?
Kto mówi?
No jak to kto mówi? Śliski mówi.
O, śliski beton.
Jakby dzwonił śliski i wyświetlałoby się nie odbieraj.
A bo ja dzwonię z telefonu żony. Zrobiłem jej taką promocję. Ja dzwonię, ona płaci.
No chyba, że no.
<laughs> No, gdzie jesteście?
A wiesz, takie pod twoim blokiem stoimy.
<laughs> Tak, no to ja do was już idę.
Ty,
No dobra.
Idę, idę.
ktoś tu choinki ubiera pod blokiem.
<laughs> Cześć, chłopaczyska. Cześć.
O, cześć!
A?
Cześć.
Cześć! Co tam, śliski?
Jakiego mam newsa?
No?
Nie uwierzycie.
No?
No nie uwierzycie.
No.
<laughs> Kubicki wychodzi za mąż.
O Boże, to hardcore!
A czyli jednak Kubicki, widzisz, coś tam...
Widzisz? Czyli jak podrywał na palarni Mazaka, to było wszystko jasne.
No nie, nie, nie.
On się kleił do ciebie jak musztarda do betonu. A?
Nie, nie, nie. Żeni się, żeni
To jest!
A, że to
się.
A, to trzeba było tak od razu.
nie.
Żeni się. Stary.
Z kim? Z tą Anetą?
No, a że Aneta jest w ciąży, to tym samym Kubicki jest?
W dupie. Dosłownie.
Kubicki jest przyszłym mężem.
W życiu bym się nie spodziewał.
Nie.
To on i mąż?
A że my jesteśmy jego najlepszymi kumplami, musimy zorganizować mu
Wielbłąda, tak?
wieczór
Karmienia wielbłądów.
Wieczór kawalerski, no.
W życiu bym się nie spodziewał, człowieku.
W takim razie musimy złożyć się po stówce.
Nie, dobra chłopaki, to ja już będę leciał.
Co?
No bo ja zostawiłem...
No i
Zostawiłem żelazko na gazie. Słuchaj.
Człowieku, uważaj, bo cię wyknie.
No.
Merry Christmas!
Ty lepiej weź tę gazetę i szukaj.
Nie! No. To ja gazetę.
Szukaj.
Mam. Gazeta, gazeta i po gazecie. Oj.
Towarzyskie.
O, jest! Towarzyskie pieski oddam. Nie, mam! Towarzyskie! Czacza fokrot rumba! Rumba, czacza Maciej, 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 Maciej.
No co?
Wow! Rumba, foxtrota bierz.
Foxtrota?
No foxtrota!
No Foxtrota?
No foxtrota, no!
No Foxtrota?
Człowieku, foxtrot to facet jest!
Stop.
Czaczunie wiesz, jeden jest taka czaczunia!
Czacza! Serduszko puka, to
Wy jesteście jacyś niepoważni. Stop. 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 Wam IQ, jednemu i drugiemu wystarcza tylko na umysł. Od was większą inteligencją to wykazuje się dżownica. Tam też nie wiadomo, gdzie głowa, gdzie dół.
Jaka?
No ale tam wiadomo, gdzie dżdżownica ma głowę, nie?
Jak? Dokładnie.
Oświeć mnie.
No, z przodu.
Albo z tyłu.
Z przodu? Z przodu? Człowieku, weź ty idź do ludzi. Uśmiechnij się. Bo masz takie wory pod oczami, jak święty Mikołaj, który dziecku niesie kład.
Ty, Whisky, co to jest siekład?
O Boże!
Chodź, ci powiem. Się kład, to niepotrzebnie twój ojciec na twoją matkę.
Ty, Kłaku, co ty tam smarkasz?
Śmieję się z twojego ojca.
No, dobra.
Człowieku.
Ty lepiej idź w gogle spać.
Google.
Idź.
To idę w Google sprawdzić.
Idź w kogo spraw.
No, a ty szukaj.
Towarzyskie?
Tak.
To mam. Towarzyskie pieski oddam w dobre ręce.
Jakie znowu pieski?
Yorkshire Terrier.
Człowieku, jak wy przyjedziecie, jak wy zamówicie, to przyjedzie terrier i będzie tańczył foxtrota. Dla Kubickiego ma być, dla Kubickiego, nie wiesz? On taki podrywacz, no.
No.
No, on zawsze podchodził do pierwszej lepszej koleżanki i się pytał: cześć, nie masz jakichś ładniejszych koleżanek? <laughs>
No to...
O, Kłaku wraca.
O, Kłaku wrócił.
I co tam znalazłeś?
Ale czemu w gazecie?
Ty, miałeś w goglach sprawdzić, a nie w gazecie.
Sprawdziłem go! Sprawdziłem go!
Jaki to jest?
Sprawdziłem go!
Człowieku, zdejmij już te gogle.
Nie zdejmę!
Czemu?
Bo mi ciepło w oczy. Nie zdejmę!
Człowieku, zaraz ci mózg wyparuje.
Twoje... Ale!
Daj tą gazetę. Daj, daj.
Masz tą gaz... Nie oddam.
Masz tą gazetę i czytaj.
A tu są lepsze!
Nie.
Pięć! Ty Rumunie jeden.
Ty uspokój się, zdejmij tego Czytaj, szukamy.
Nie chcę cię znać!
Szukaj!
Szukaj.
Ty.
Co?
Dobrze, że w necie mu nie kazałeś mu szukać.
No. A dlaczego?
Neta to mój pies.
O Boże! Jeszcze bym sprawdził w Jelitku.
Są ogłoszenia. No jak nie ma? Jak nie ma?
Jak? No to czytaj, taki cwany jesteś?
No proszę bardzo, proszę bardzo. Dzika Amanda.
Kto?
Dzika Amanda.
Że Amanda to super, ale po co nam dzik?
No, że dzika, że szalona, no.
No to musi być szalona, jak z dzikiem przyjeżdża. Może weźmie słonia, czterech murzynów i zrobimy w pustyni puszczy. No.
Nie no.
Czekaj, czekaj, coś innego, coś innego, proszę bardzo.
Bez dzika szukaj.
No, szukaj.
Mam! Zmysłowa tancerka.
Nie, miejscowej!
Miejscowy, widzisz taką zmysłową kobietę? No chyba, że to tam na budynku malo...
Mam! Angela, zrobię wszystko.
To by mi się przydało było na chacie akwarium do wyczyszczenia.
Kwaku, jakby Angela miała ci akwarium przeczyścić?
Aha. To by mi wszystkie rybki zdechły.
Dobra, słuchajcie. Bierzemy to, bierzemy to, już wam się. Bierzemy to.
Tak?
Absolutnie wyjątkowa, tanio i dyskretnie.
Absolutnie wyjątkowa, czyli rzadko spotykana, czyli
Wyjątkowa, czyli spotykana, czyli
Gruba.
i dyskretnie,
tanio i dyskretnie, czyli
Gruba i brzydka.
czyli idealna dla Rafała.
No to Rafał to taki jajcarz. A co, Kubicki ma na drugie Rafał?
No dobra.
Chciałbym go poznać.
Dobra, dobra, dzwonimy, masz tu numer.
Dobra, tanio i dyskretnie, absolutnie wyjątkowa.
Masz tu numer.
Ty, gdzie?
Dzwonimy.
Ty, potrzymaj gazetę, bo mi telefon dzwoni.
To masz wyciszony.
Właśnie nie, no.
Ty, Śliski!
Halo, ty. Dlaczego ty do mnie dzwonisz?
Ty, Śliski! A to jest telefon twojej żony?
Co?
O!
Nie twoje, no.